Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Kochani, dzisiaj produkty moje ulubione. W sumie troszeczkę z lutego, troszeczkę z marca. Dawno już takiego filmiku nie robiłam, a wiecie, że ja bardzo wszystko lubię przetestować, zanim powiem, wiecie, zanim Wam o czymś popowiadam, że jest fajne czy tam nie fajne. Ja bardzo lubię dać jakiemuś produktowi przynajmniej z miesiąc, żeby go po prostu przetestować i zobaczyć, czy rzeczywiście się sprawdzi. Nie lubię filmików, jak dziewczyny przychodzą, wiecie, z zakupów i mówią, kupiłam sobie to i jest w ogóle super ekstra i tamto, i tamto. Dla mnie jednak produkt musi być przetestowany przynajmniej z miesiąc, żeby w ogóle coś o nim móc powiedzieć. Dobra, no i kochani, pokażę Wam mój ulubiony produkt. Praktycznie kupiłam go w środku marca. On tak wygląda i to, kochani, patrzcie na te opakowania, nie mogłam po prostu zjeść. Wygląda jak czekoladki, w środku wygląda tak samo jak czekoladki. To jest bronzer, kochani, z Bourjois. Ja wiem, że oni mają dwa odcienie, ten jest 52, on jest dość ciemny, ale wygląda bajecznie na buzi. Ja już powiem, byłam zmęczona od tego bronzera z Estée Lauder, z tego Bronze Goddess, ponieważ on ma w sobie drobinki i mi się wiecznie policzki świeciły i już po prostu mnie to strasznie nudziło. A poza tym siostra moja bardzo chce ten bronzer, także wiecie, kupiłam sobie ten, prześlę i tamten stary. No i jestem strasznie zadowolona z tego bronzera, ma cudowny kolor. To był koszt chyba 6,50 funta, coś takiego, ale bajeczny jest i powiem Wam szczerze, że myślałam, że będę, bo ogólnie jest bardzo ciemny. On ma delikatne, naprawdę malusieńkie drobinki. Ja Wam go pokażę, jaki on jest mocny. Widzicie? On jest naprawdę mocny, ale ma tak pudrową konsystencję, że świetnie się go rozprowadza i nie zostawia plam, że wiecie, musicie pędzlem 2 minuty próbować tu rozetrzeć, żeby to jakoś wyglądało. Cudo! Produkt numer 2, który po prostu uwielbiam, to jest pędzel z firmy Revlon i to jest do różu. On jest taki okrągły, ja bardzo chciałam taki okrągły pędzel, ponieważ patrzcie, co się z moim starym stało. Jest totalnie rozjechany, także musiałam sobie nowy pędzel kupić. I jestem strasznie z niego zadowolona, ponieważ włosie jest dość krótkie i po prostu bardzo fajnie mi się nim nakłada i bardzo fajnie mi się nim rozciera tutaj bronzer. Także strasznie jestem zadowolona. To był koszt 10 funtów, ale no o właśnie o takie coś mi chodziło i właśnie takie coś sobie chciałam kupić już od dawna i mam w końcu. No, także to jest mój produkt numer 2, bardzo często przeze mnie używany. Produkt numer 3 to jest ten podkład, który wiem, że już jest chyba niedostępny, z Lancome Adaptive. Bardzo go lubię, ponieważ niesamowicie się rozprowadza, cudownie się rozprowadza, nadaje buzi taki lekki połysk, ale jak go sobie przypudrujecie, to jest on matowy praktycznie naprawdę przez cały dzień, także dla mnie rewelacja. On jest tutaj z SPF 10, czyli no nie dużo, ja wolę SPF 15, ale Dziesiątka też jest ok. Ja go nakładam tym pędzlem. Ten pędzel też już mam dość długo. Bardzo jestem zadowolona. To jest pędzel z Gosha i ja naprawdę pędzel z Gosha bardzo lubię. Mam kilka i jestem bardzo z nich zadowolona. Powiem szczerze, że te pędzle z Gosha chowają się przy pędzlach z Inglota. Naprawdę. Także dla mnie rewelacja. Następny pędzel. Kochani, palety, których najczęściej używam, to są dwie paletki. Jedna z Ruby Rose'a, której mam nadzieję, że zrobię za niedługo dla Was makijaż, bo praktycznie codziennie jej teraz używam. No i oczywiście paletka ze Sleeka z cudownymi kolorami. Po prostu jest bajerancka. Róż. Róż z Rimmela numer 001 Santa Rose. Bardzo go lubię, ponieważ jest delikatny. Mam ochotę sobie kupić jakiś róż z Bourjois. No ale zobaczymy, zobaczymy. Muszę najpierw te dwa wykorzystać. Ale no wiecie, no w sumie no chcę troszeczkę inny kolor, także chyba sobie kupię, ale zobaczymy jeszcze. Jeżeli chodzi teraz o lakiery do paznokci, to kochani, miałam straszny problem z paznokciami przez ostatnie 2 miesiące. Po prostu mi się rozdwajały. Mogłam, wiecie, górną tak jakby warstwę zerwać mojego paznokcia. Było to coś paskudnego. I wiecie, już żadne odżywki mi nie pomagały, później oliwa z oliwek, no po prostu nie mam czasu. Mówię, co tu teraz począć. Szukałam jakiegoś produktu niedrogiego, żeby po prostu jakoś te paznokcie były po prostu twardsze, ponieważ one mi się strasznie łamią. I poszłam do Superdruga i tam kupiłam Sally Hansen Hard as Nails, czyli twarde jak paznokcie, taka buteleczka, to jeszcze było w takim plastikowym opakowaniu. I to się nakłada dwie warstwy, jedną albo dwie warstwy na paznokieć i pod paznokieć tak samo. I to utwardza paznokcie. Można to stosować jako, wiecie, base coat albo top coat, tyle że jak nałożycie top coat, to to się tak pięknie nie błyszczy na paznokciach. Ale moje paznokcie, on to jakoś tak wyrównuje tak jakby płytkę paznokcia, że jak później, szczególnie wiecie, na przykład dziewczyny, jak miałyście tipsy, to później ta płytka jest taka no nieciekawa. I to jakby tą płytkę właśnie wyrównywało, z czego ja jestem bardzo zadowolona. Paznokcie są o wiele, wiele twardsze. Ja nakładam dwie warstwy tego i później jakiś lakier na to. Jedynie co bym powiedziała, że jak nałożycie dwie warstwy tego i później na to jakiś lakier do paznokci, to co się dzieje? Ten lakier do paznokci po 2 dniach schodzi Wam płatami takimi. No nie jest to świetne, ale ogólnie jeżeli to mi ma naprawdę wzmocnić paznokcie i mam tego stosować przez na przykład jakieś 2 miesiące i ma mi to poprawić moją kondycję paznokci, to nie przeszkadza mi to, że lakier do paznokci jakiś kolorowy mi schodzi. Także z tego jestem bardzo zadowolona, to kosztowało chyba 3,40.
Następnie kocham lakiery z Rimmela. One nie są trwałe, bo ja na przykład dużo pracuję w pracy na kompie i w domu jestem na kompie i no niestety no na końcu paznokcia no po prostu widać, że ten lakier odpada. Nie odpada on tam jakoś tragicznie, ale no długo się nie utrzymuje. Ale patrzcie na te pędzelki. Po pierwsze mam dwa takie kolory. Jeden jest taki niesamowicie fioletowy, drugi jest taki różowawo-czerwony. Coś cudnego. Patrzcie, jakie tutaj są grube pędzle, kochani. Jedno pociągnięcie, macie praktycznie całą płytkę pomalowaną, plus on jest tak jakby zaokrąglony. No, rewelacja dla mnie, ale tak jak mówię, kolor wystarczy Wam tylko jedna warstwa, nie musicie nawet dwa razy malować, maluje się nimi rewelacyjnie, ale nie trzymają się niestety, ale tak jak mówię, ja często zmywam paznokcie i maluję sobie na nowo, także nie przeszkadza mi to, bo ogólnie kolorki mają piękne. Aha, i to był kolorek, kochani, to jest 402, a ten drugi to jest tylko imię. O nie, sorry, 810, Blue My Mind. Widzicie, okularów moich potrzebuję. Aha, no i wybrałam te różowe, także pod koniec miesiąca je dostanę już z szkłami, także spoko, dam Wam znać. Następny produkt, moja najlepsza, najlepsza Top Coat. Niesamowicie się po niej lakier świeci. Jak miałam robione moje paznokcie, bo byłam sobie zrobić minks, nie wiem, czy to już w Polsce są popularne, dawno temu, to Nail Technician, wiecie, ta babeczka zwróciła mi uwagę, jaki mam piękny lakier, czy to jakiś drogi lakier, a ja mówię, że nie, że to po prostu tylko było top coat z Maybelline na właśnie jeden z tych lakierów z Rimmela i ona mówi, że tak się pięknie świeci. Także wiecie, jak dostaniecie komplement od babeczki z salonu, które, wiecie, robią tam paznokcie, no to całkiem nieźle. No i właśnie to jest, pięknie, pięknie nadaje połysk. Jestem bardzo z niej zadowolona. Jedynie co, to pędzelek jest dość krótki i nie dosięga, wiecie, jak już macie pół butelki, to już później nie możecie dosięgnąć po prostu tego lakieru. No ale staram tam się jakoś, wiecie, walczyć z tym. Przechylać tą buteleczkę i tak dalej. Krem do buzi zmieniłam, ponieważ tamten z Oleja, dalej go uwielbiam, kocham i tak dalej, ale po prostu nakładałam go i czułam, że moja buzia jest dalej taka sucha i myślałam, że tutaj będę potrzebowała czegoś może mocniejszego. Kupiłam z L'Oreala Triple Active Day, jestem bardzo zadowolona, to jest do skóry normalnej i mieszanej. No i nakładam go sobie, wiecie, na całą buzię i na szyję tak samo, no jestem bardzo z niego zadowolona, nie był drogi, koszt około jakichś 4 funtów. Korektor z Maybelline'a, który dobrałam sobie taki kolor, że jest faktycznie idealny dla mnie, nie jest jaśniejszy, nie jest ciemniejszy, mogłabym go używać jako podkład. Naprawdę. Także tutaj to jest akurat kolorek 01 Nude Beige. Ja wiem, że korektor musi być jaśniejszy, przynajmniej o 2 tony, no ale niestety nie udało mi się, kupiłam sobie praktycznie <laughs> idealny dla mojej cery. No ale spoko, kupię sobie jakiś tam inny, ale bardzo go lubię, naprawdę zakrywa bardzo fajnie, jakiekolwiek wypryski macie, to zakrywa bardzo fajnie. Kochani, następna i to już moje trzecie opakowanie. To jest jakaś nowość, ale przedtem miałam kakaowy. To jest scrub pod, wiecie, pod prysznic, ponieważ teraz używam samoopalacza. Bardzo dziękuję za wszystkie komplementy, że jestem opalona. No i kochani, najpierw robię sobie ten scrub na całe ciało, później nakładam samoopalacz, jakimś tam razem mieszam z jakimś balsamem. No i wszystko spoko, wiecie, skóra się pięknie świeci. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione produkty z lutego i z marca. Ja jeszcze bym Wam tutaj mogła opowiadać i opowiadać, ale filmik chyba byłby półgodzinny. Także kochani, bardzo dziękuję za ilość komentarzy, za ilość subskrypcji. Cały czas ich przybywa. Bardzo jestem Wam wdzięczna. Pozdrawiam wszystkich, pa pa.